Siemaneczki, ziomeczki, z tej strony Sarysonek Wysypy, a ja witam was na kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj sobie poprzechodzimy po prostu parkurki. No i mam nadzieję, że coś po prostu nam się uda przejść, a nie wiecie, że będziemy ginąć. Dzisiaj niestety bez Julciaski, no ale mną. Y, już daj doznaj. Y, dobra, y, sobie tylko zobaczę, kto, czy ktoś do mnie coś pisał może. Ym, dobra, to za chwilę. Przejdźmy, masz B F F. Moją B F F jest Julciaska A A. A A. Julciaska A A. X D. Dobra, niech to się załaduje, to to spróbujemy przejść i będziemy może w sumie taki Q and A z parkurami, żeby odpowiedzieć na pytania, na, które są na nazwie parkurków. Taki w sumie tak teraz <laughs> wymyśliłam. Aha. Mam nadzieję, że będę mogła dołączyć do tego parkouru, no bo odpowiadam na pytanko, więc no. Mam nadzieję, że będą jakieś takie pytania bardziej trudniejsze. Dobra, niech się to załaduje. Zobaczymy tutaj, mamy... Dobra, ojeju. Lagi ciągle. O, Sarysonek y, już za niedługo będzie miał piętnasty level. Napiszcie, czy byście chcieli y, y, odcinek z Brawl Stars, y, gdzie y, otwieram karnet zadymiarski, bo dzisiaj będę otwierać, bo mam cały, bo mam cały jakby zrobione. No, dobra, więc teraz przejdziemy ten parkour. Dobra, co ja powiedziałam, to nie miało sensu, no ale dobra. Ym, y, I czy byście chcieli, y, żebym stworzyła konto, które później rozdam? To by było fajne i w sumie to by było nawet dobre, bo mam takie jedno konto, tylko tam no nie ten. Może bym się po prostu tam nazwała na przykład, nie wiem, mm, albo żebym zrobiła tak, że konto by było wspólne dla nas, żebym po prostu podała hasło i byście mogli tam wszyscy wbijać na to konto. Tylko proszę, byś, żebyście nie zmieniali hasła na tym koncie, jak podam i wiecie, po prostu. Choć nie będzie mi aż tak tego szkoda, bo to nie jest moje główne konto. Jakbym podała do głównego i byście zmienili, to bym się wtedy wkurzyła. Ale na szczęście nikt nie zna oprócz Julciaska. Julciaska zna akurat. Dobra, nie przyszłam tego parkouru i nie będę się męczyć, więc no. Ja nie chcę też gadać, wiecie, jakiś głupot. Bo tak szkoda mówić głupotę. Państwo, no dobra, może to, to pytanie jest yy, złe.
X D. Y, ulubiona marka ubrania. Ubrań. Y, poczekajcie, muszę przemyśleć to dobrze. Chyba Feel. Y, sorry, jak źle coś mówię, bo się znajdą takie osóbki, które y, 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 zarzucą, że źle mówię, no ale dobra. M, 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 M. Mm, dobra, więc skaczemy tutaj. Tutaj. Ten parkour nawet możemy przejść, bo jest dosyć łatwy, wygląda na łatwy przynajmniej. No, a wy napiszcie teraz w komentarzu, znaczy dopiszcie jakby X D, co jak gadam. Yy, czy wam, yy, czy podobają wam się, jak wrzucam tak często filmy, czy wolicie, jak wrzucam na przykład taki dwudziestominutowy? Aha, czemu nie zginęłam? Dobra, teraz zginęłam. Yy, czy jak wrzucam po prostu rzadko, ale dwudziestominutowe? Nie potrafię sto osiemdziesiąt tak na telefonie. To totalnie. Aha, zginęłam? Ale okej, dobra. Nie będę się tutaj... Uff. Dobra, nie będziemy się dalej tutaj um, normalnie wkurzać nad tym parkurem. Może znajdę jakiś łatwy. Wiecie, żeby... W sumie ciężko stwierdzić, który będzie dla mnie łatwy. Może jakiś średni będzie z pytaniem. Aha, bo on był... Yy, o jezioro czy morze? Yy, bardziej morze, morze jest piękniejsze. Aha, dobra, ten parkour jest taki piękny, że no i tak go nie przejdę. Dobra, więc odpowiedziałam wam na pytanie takie dodatkowe. Co masz na koniec roku z Polaka? Chyba trójkę lub czwórkę X D, nie wiem nawet. Polubię sobie parkurek, a on jest niemożliwy, ale sobie wybrałam. No, więc tak już bywa, że mi tylko ocen, ocen, X D, co jak gadam, yy, że tak już bywa, że mam takie oceny. O, a wy napiszcie, jaki jest wasz ulubiony, yy, ulubiony przedmiot w szkole. Mój to historia. Wiem, zdziwieni jesteście. Historia jest fajna właśnie. Aha, okej, dobra. Y, a jakbym chciała nagrać ten filmik, to bez głosu po prostu puszczę muzykę, o, z Brawl Stars. No. Wiecie, co powiem? O, napiszcie jeszcze, czy byście chcieli live'a. Takiego live'a po prostu z B S P, M S P, wiecie. Tylko on by nie był taki, wiecie, ogarnięty, no bo na telefonie bym to spróbowała zrobić, choćby było mi bardzo ciężko. No. Mm, dobra, więc... Mm, Mm, szukaj klucza. Wybiorę jakiś po prostu... Jaki bym chciała mieć level? Zobaczmy. Setny, tysięczny. Aj, dobra. Nie będę... Znaczy później to zrobię najwyżej, że polubię skiny, no ale dobra. Y, o, a wy możecie zostawić łapkę w górę, bo jak zostawicie łapkę w górę, to wiem, że wam się filmy podobają. I też mnie bardzo pocieszyło, że ym, dzisiaj sobie patrzę, nie? Film wleciał pięć minut temu. Yy, no pięć minut temu wleciał, znaczy powiedzmy, że pięć minut temu. Wleciał gdzieś tak dziesięć minut temu film, wrzuciłam film dzisiaj. Bo nagrywam to wtedy, kiedy wrzuciłam film, gdzie kopiemy. Yy, więc tak. Ym, pięć minut, dobra, uznajmy, że dziesięć minut temu wrzuciłam film z kopania, nie? I ja patrzę, jak, ile jest, y, ile jest wyświetleń, ile jest lajków, nie? pięć wyświetleń i cztery lajki. Ja was po prostu uwielbiam za to. Ja lubię bardzo, jak lajkujecie moje filmy i jak dużo osób dostaje poda- powiadomienie z YouTube'a. To jest bardzo rzadkie. Ostatnio, no właśnie, mm, moja koleżanka nie dostała powiadomienia. Haha, ja nie powiem wam jaka. <laughs> Dobra, więc... Aha, okej. Dobra, więc idziemy na kolejny parkour. Dzisiaj nie przejdę żadnego parkouru, ale będzie za to długi odcinek. Ile ten... Już siedem minut ten odcinek trwał. Wow, wow. Yy... To może napiszę, że nagrywam. Dobra. Yy... Co ja chciałam zobaczyć, jakie jest wydarzenie. Aha, dobra. Mm. Dobra. Zobaczymy. A to możecie wygrać V I P-ka. I dzięki za prezencik. Yy, dobra. A ludzie was pozdrawiają. Jezu, dobra. Yy, yy, Nicole jeden, dwa, trzy, piesek. Yy, I pozdrawiam oczywiście. I Minek. Pozdrawiam. Dobra, bo oni coś tam robią. Dobra, nie będę im przeszkadzać. O, pokażę wam rzecz, którą dzisiaj odkryłam, jak czekałam na lekcję polskiego. Wiem. Dobra, jest lag.
Wchodzicie w ten tutaj portal. Idziecie, idziecie tutaj. Sama nie pamiętam, gdzie to było. Ej, skacz. Idziecie tutaj. I patrzcie. Tutaj tak to wygląda. I tutaj jest tylko wstęp dla V I P-ów, bo będą nowe bramy. Taka, tutaj tylko dla V I P-ów. Wiecie, co będzie najgłupsze? Że jak tylko będzie na parkurach takie coś i brama, która daje flya. Sobie po prostu latacie. Yy, nie wiem, czemu to jest dla V I P-ów, ale okej. Znaczy, powinien każdy tu mieć dostęp. I tutaj... Yy, no to jest jakaś dziewczyna jeszcze przyszła. Yy. No i tak to w ogóle tutaj wygląda. One są tutaj. No, dobra, więc ja chyba będę kończyć na tym odcinku. Napiszcie, czy wiedzieliście o tym. A ja się z wami żegnam do następnego odcinka. Bye!